Witam o poranku w kolejnym Aceranku. Drodzy bracia i siostry, zaczynamy od fragmentu listu do Hebrajczyków. Dobrze tego poranku sobie poczytać Słowo Boże. Rozdział trzeci, wersety dwunasty i trzynasty. Baczcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was. To dotyczy nas wszystkich. Złego, niewierzącego serca, które by odpadło od Boga żywego. Ale napominajcie jedni drugich każdego dnia, dopóki trwa to, co się nazywa dzisiaj, aby nikt z was nie popadł w zatwardziałość przez oszustwo grzechu. No i zaraz w tych porannych godzinach zaczynamy z takiej ostrzał z artylerii, no naprawdę chyba najcięższej, jakiej, jaką można użyć. Czytamy bowiem: uważajcie, aby czasami ktoś z was nie był obdarzony złym, niewierzącym sercem, które by odpadło od Boga żywego. No jakby nie czytać, jest napisane odpadło. A skoro odpadło, to oznacza, że musiało wcześniej należeć. No bo inaczej nikt by tutaj nie napisał odpadło. Jeżeli człowiek przychodzi na świat, jest niemowlakiem, no to do momentu, kiedy nie zacznie podejmować świadomych decyzji, jest czysty. Jest bez grzechu, pomimo tego, że jest w nim potencjał do czynienia grzechu, a wynika on z faktu, że ten człowiek narodził się na podobieństwo swojego ojca. I wcale nie Boga, tylko Adama. Proszę sprawdzić, Pierwsza Księga Mojżeszowa, trzeci rozdział. Zaraz na początku. Ale dopóki nie jesteś w stanie rozróżnić niczego, dopóki nie podejmujesz samodzielnych decyzji, nie popełniasz grzechu. Dlatego dzieci, szczególnie te małe dzieci, malutkie dzieci, są święte i należą do Boga.
No ale rodzice wiedzą, że przychodzi taki moment, kiedy dziecko zaczyna podejmować decyzje. I to jest ciekawe, że nigdy tego dziecka nie trzeba uczyć złych rzeczy, ale zawsze dobrych. Nikomu to nic nie mówi? Szczególnie psychologom? Przecież to oczywista sprawa. Tak więc na początek słyszymy, że mamy uważać, aby nasze serce nie odpadło od Boga żywego. Aby nasze serce nie stało się złe, niewierzące. Pytanie, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe? Ale trzynasty werset nam odpowiada. Popadamy w zatwardziałość, zatwardziałość serca przez oszustwo grzechu. Czyli mówiąc wprost, możemy mieć zatwardziałe serce, możemy popaść w zatwardziałe serce wtedy, kiedy grzech nas oszuka. A więc grzech może oszukiwać, może nas zwodzić. No jest oczywiście Pan grzechu, Pan kłamstwa, stwórca kłamstwa, ojciec kłamstwa, diabeł. I to on stoi za tym, żeby nas zwodzić, oszukiwać. Jeżeli ktoś słucha diabła, to powiem wam, to jest najgłupszy człowiek na świecie. No nie można być głupszym, bo wszyscy wiedzą, że szatan jest ojcem kłamstwa. Wszyscy wiedzą, że to jest oszust, zwykły oszust. Więc jeśli ktoś mu wierzy, no śmiać mi się chce po prostu. Jeśli ktoś mu wierzy, no to jest kompletnym idiotą. Kompletnym idiotą. No ale cóż, nie brakuje na tym świecie ludzi, którzy są ekstrawaganccy. Lubią robić coś, czego nikt nie robi. No to uwierzę szatanowi. Konsekwencje są tragiczne. Dlatego, że człowiek, który uwierzy kłamstwu, to jest ciekawa historia, to jest człowiek, który stoi już po stronie kłamstwa. W takim, można powiedzieć, w takiej odwrotności logiki, ten człowiek myśli, jest przekonany, że on zna prawdę i stoi po stronie prawdy. Dlatego, że kiedy stanął po stronie kłamstwa, to w nim nastąpił pewien reset. To, co było czyste i święte, zostało usunięte i wyrzucone. W to miejsce przyszła ciemność, przyszło zło, przyszedł grzech i ten człowiek jest przekonany, że on stoi po stronie prawdy.
Dlatego tak trudno jest takiemu człowiekowi wrócić do społeczności z Bogiem. Dlatego list do Hebrajczyków, tenże sam, ale nieco dalej, w szóstym rozdziale powiada, że jest wręcz rzeczą niemożliwą, aby tego typu ludzie ponownie się nawrócili i ponownie stali się wierzącymi. To przerażająca sytuacja. Nie, nie zadziwia was, że człowiek jest w stanie tak się dać omotać i tak się dać oszukać? Znałem ludzi, którym przedstawialiśmy dowody, materialne dowody na to, że żyją w kłamstwie. I słuchajcie, oni nie byli, oni chyba nie byli w stanie nawet uwierzyć. Oni to widzieli, mieli oczy okrągłe ze zdziwienia, zadawali jakieś dziwne pytania, których sami nie rozumieli, ale mówili, mówili, to jest niemożliwe, to jest nieprawda. To nie może być prawdą. No właśnie, prawda nie może być prawdą. Prawda nie może być prawdą. Jeżeli tak żyjesz, tak funkcjonujesz i tak sobie to powtarzasz, no to w końcu zaczynasz wierzyć, absolutnie wierzyć, zawierzać kłamstwu. A twoje serce staje się twarde, twoje serce staje się odporne i dalej jesteś przekonany, że stoisz po właściwej stronie, bo ty teraz jesteś bohaterem, sprzeciwiasz się temu, który przychodzi i chce cię okłamać. Ktoś, kto tego słucha, powie, że to jest niemożliwe, żeby ludzie tak funkcjonowali. No właśnie, że jest możliwe. I to jest zadziwiające, że tak się dzieje. Czy wiecie, że Bóg powiedział, że On pozwala niektórym ludziom uwierzyć w kłamstwo? Tak. On pozwala pewnym ludziom uwierzyć kłamstwu. To jest konsekwencja. Nie wiem, czy nawet można powiedzieć, że to jest jakaś kara, ale to jest konsekwencja buntu, który człowiek ma w stosunku do swojego Boga. Oby nigdy was to nie spotkało. Oby nigdy mnie to nie spotkało, bo to przerażające. Człowiek patrzy na to, co prawdziwe i mówi, ale to jest kłamstwo. W rozmowie Żydów z Jezusem doszło do kuriozalnej sytuacji. Jezus powiada, wy, kiedy ja mówię prawdę, nie wierzycie mi. Rozumiecie, co Jezus mówi? On powiedział do Żydów, kiedy ja wam mówię prawdę, to wy mi nie wierzycie.
To oznacza, że oni nie byli w ogóle w stanie uwierzyć. Oni byli w takim duchowym położeniu, w którym kłamstwo uznawali za prawdę, a prawdę uznawali za kłamstwo. No, można to nazwać duchową schizofrenią, ale to wcale nie jest przypadłość tylko Żydów z czasów Jezusa. To jest przypadłość sporej ilości ludzi, tak zwanych wierzących, bo przecież o takich mówimy, nie o przypadkowych osobach. Czy jest na to jakieś remedium? Czy coś można zrobić w tej sprawie, żeby, żeby nie popaść w taką, w taką duchową schizofrenię? Oczywiście. Napominajcie jedni drugich każdego dnia. Słowo napominać jest dosyć złożonym słowem w Grece i ono mówi o zwracaniu uwagi wraz z pokazywaniem drogi wyjścia, więc to słowo trochę co innego znaczy w Grece tej biblijnej niż w naszym języku polskim. A więc Biblia mówi tak: zwracajcie jedni drugim uwagę i pokazujcie im drogę wyjścia z sytuacji, w której się znaleźli, bo to bardzo wielu ludzi może uratować i de facto ratuje bardzo wielu ludzi. Dlatego, że oni jeszcze nie są w tej sytuacji, w której ich serca zostały zatwardzone, kiedy oni prawdę uznali za kłamstwo, a kłamstwo uznali za prawdę, a więc jest ciągle dla nich ratunek. Mało tego, powiem wam więcej. Jeżeli pastor zboru, kaznodzieje danego zboru są mądrzy i oddani Chrystusowi, to oni będą to robili regularnie. Dlatego, że zawsze istnieje niebezpieczeństwo, że ktoś akurat w tym zborze zaczyna mieć problem, wierząc kłamstwu. Ale jeśli będzie nieustannie napominany, to napominanie oczywiście, Biblia mówi, generalnie powinno być łagodne. Łagodne nie oznacza, że takie wicie, rozumicie, nie przejmujcie się za bardzo, ale łagodne w tym znaczeniu, że wiemy, że mamy do czynienia ze słabym człowiekiem, a więc nie chodzi nam o to, żeby go wbić w podłogę, tylko chodzi o to, żeby go podnieść z tej podłogi i pokazać mu drogę wyjścia. A więc napominajmy siebie nawzajem, wspierajmy siebie nawzajem, przemawiajmy do siebie nawzajem, wskazujmy na Słowo Boże, ale nie atakując, tylko niejako zadając pytanie, czy na pewno masz rację? Spójrz, co mówi Słowo Boże. No tragedia następuje wtedy, kiedy mamy do czynienia z kościołem, w którym z kazalnicy leje się budyń, rozdaje się ciastka i wszystko jest fajne i miłe i sympatyczne i w ogóle wręcz zabrania się mówić o grzechu. Wtedy możemy być pewni, że prędzej tych ludzi spotkamy na tych marszach z tymi błyskawicami niż na ewangelizacji ulicznej.
No ale cóż, takie czasy, takie czasy. I powiem tak, słuszny jest postulat, żeby ci ludzie, którzy dzisiaj idą ze zboru na taką manifestację i krzyczą wolność wyboru, żeby za lat dziesięć dwadzieścia krzyczeli chcemy eutanazji, bo to jest wolność wyboru. I tych pastorów, którzy ich nauczyli takich bzdur, żeby wyprawili na tamten świat. Myślicie, że to się nigdy nie zdarzy? To się dzieje na Zachodzie już. A więc zdarzy się i u nas, jeżeli będziemy głupi i ślepi i będziemy mieć zatwardzone serca. Ale dzisiaj mamy jeszcze dobry dzień. Dzisiaj mamy piękny dzień. Możemy chodzić z Chrystusem. Jeżeli ktoś z nas zauważył, że ma problem, niech popuka się w czółko, w serduszko, niech otworzy Biblię, a jak chociaż czuje tylko taki smrodzik grzechu, niech zacznie się modlić. A Bóg w swojej łasce przyjdzie i odnowi ciebie. Amen.